Niesamowita radość. Może spełnienie marzeń odwiecznych w tym klubie.
Tak jak powiedział Czesiu dzisiaj na ten mecz, chyba kurwa tutaj nikogo nie trzeba motywować, tak chłopaki? Lecimy po 90 minut, zapierdalamy ile tylko mamy siły i kurwa wygrywamy to, tak? Kto wygrywa?
To nasza duma, pasja, LKS Dolpasz Skokowa. Zielone, żółta armia, która rządzi na rejonach. Nie damy się nikomu, każdy wie to tutaj synu, bo miłość do tych barw jest nam warta każdych czynów. A więc respektuj to teraz, zrozum, nie jesteśmy święci. Od kołyski aż po grób, pozytywnie pierdolnięci. I to nas ciągle kręci, jeden klub i jedna wiara. Blisko już 60 lat, każe nam się ciągle starać. Nie dla nas jest porażki smak, nieważne która liga, zawsze będziemy za tobą aż do końca serca bicia. Tu spotkasz ludzi zasad, gdzie wierność to podstawa. Wierność tej drużynie, jak i flagom na bramach. Wierność herbowi oraz przyjaciołom znanym za przebyte kilometry dla blasku twojej chwały. Teraz wers w hołdzie przyjaźni, słuchaj, bo taka jest prawda. Dolpasz i Sparta, reszta jest chuja warta. Zawsze gramy na całego, bo tak ambicja nam każe walczyć o twoją potęgę, pozbawiając innych marzeń. 3 punkty są dla nas, za nic nie chcę być inaczej, bo króluje tylko Dolpasz, sam dostrzeżesz dziś tą prawdę. Zrozum, nikt tu nie gra solo, właśnie to największą siłą, bo wsparcie przyjaciół jest cenniejsze niż ten bilon. Tutaj jeden za wszystkich, tak jak wszyscy za jednego. Dzisiaj nie straszny nam nikt, sam przekonasz się dlaczego. I choć nieraz było różnie, raz na szczycie, raz na dnie, to honorem tych prawdziwych jest zawsze wspierać cię, bo wierność to potęga w naszych sercach, tylko on. LKS Dolpasz Skokowa, słuchaj teraz tego ziom.
Kurwa!
Bohater meczu, bohater meczu.
Raper of the match!
Niesamowita radość, może spełnienie marzeń odwiecznych w tym klubie. Pomimo przeróżnych tu wzlotów i upadków, były potknięcia nawet, gdy spadliśmy nawet do C-klasy, totalna odbudowa drużyny, 3 awanse do A-klasy, no i teraz praktycznie można powiedzieć uwieńczenie kariery mojej, awans do wymarzonej ligi okręgowej. Tylko co to można wymarzyć sobie naprawdę najlepszy zawodnik w najlepszym klubie i przez moje tu prawie blisko spędzonych 25 lat czuję w sercu ogromną radość. Życzę każdemu, bo gra w piłkę naprawdę jest czymś najlepszym przeżyciem w życiu. Jeżeli ktoś to kocha i lubi, to sprawia niesamowitą frajdę. Życzę sobie każdemu, żeby w swoim klubie doczekał takiej chwili awansu.
Jeszcze raz! Jeszcze raz! Dla tych wszystkich, którzy walczyli ten awans, wkładali się przez te 2 lata, przez ten cały czas, jak tutaj jesteśmy! Dolpasz!
Czy ja to szatnia, bo nie słychać?
Panowie, ja chciałbym wam bardzo podziękować za to. Na podsumowanie będzie jeszcze czas, sobie porozmawiamy na spokojnie, ale dziękuję wam za ten wysiłek, który włożyliście dzisiaj. Było widać, może nie przez całe 90 minut, ale Tak jest, że zależy wam na tym, chcecie wygrać i naprawdę za to bardzo wam dziękuję.
Ale przez 89?
Niektórzy zagrali naprawdę mecz życia.
Trener zostaje! Na grilla trener zostaje! Trener zostaje! Na grilla trener zostaje! Trener zostaje! Na grilla trener zostaje! Trener zostaje!
Na grilla! Ale się treningu smutny! W okręgówce trener zostaje! Trener zostaje! Chłopaki, bo jeszcze tutaj Czesiu! Czesław Suchacki!
Czesław Suchacki! Tutaj! Czesław Suchacki! Czesław Suchacki!
Co czujesz tak na świeżo po zdobyciu okręgówki przez Dolpasz?
Czy wiesz co, no przede wszystkim satysfakcję i dumę z tego, że jednak w tym klubie się znalazłem i mogłem spełnić taki cel, prawda, i marzenia przede wszystkim.
Czujesz, że to jest jakieś twoje spełnienie marzeń?
To znaczy, wiesz co, marzenia były, no wiadomo, miałem zawsze wyższe cele, gdzieś tam mierzyłem powiedzmy nawet w ligi pierwszą ekstraklasę, bo każdy chłopak ma takie marzenia. Aczkolwiek no, trzeba patrzeć realnie na sprawę i myślę, że w tym momencie było to jakieś tam spełnienie jednego z marzeń, prawda, przynajmniej piłkarskiego marzenia.
A jak myślisz, jak będzie w kolejnym sezonie?
To znaczy, wiesz co, <clears throat> personalnie musimy się trochę wzmocnić, dlatego że wiadomo, to jest wyższa klasa rozrywkowa, tam już jest trochę wyższy poziom. No i wiadomo, potrzebujemy kilku wzmocnień, przede wszystkim myślę, że trzeba wzmocnić środek pomocy, chociaż mamy dobrych chłopaków, prawda? Nie chcę tutaj personalnie się odnosić do konkretnych ludzi, kto powinien zostać zmieniony, bo wszyscy robili dobrą robotę, aczkolwiek myślę, że trener powinien zostać, bo robi zajebistą robotę, a chłopaki, przyjdzie jeszcze na pewno kilka osób, którzy wzmocnią naszą tutaj drużynę.
Chłopaki, jeszcze raz za kierownika!
Gdzie jest piwo? Awans jest nasz! Awans do nas należy! Nie damy nikomu, nikomu nie damy!
Awans do nas należy! Nie dam rady! Dolpasz! Zadzwonię! Na razie pozdrawiam!
Dolpasz! Dawaj teraz kurwa!
Bardzo jestem dumny z drużyny. W końcu drużyna osiągnęła to, na co bardzo ciężko pracowała i zasłużyli na to zwycięstwo dzisiejsze i oczywiście z czym to jest związane, czyli awans do Ligi Okręgowej.
Czesław! Okręgowa wywalczona, przekaż dla wszystkim! Okręgowa wywalczona, przekaż wszystkim! Okręgówka! Okręgówka, prezes! Okręgówka! Jutro mnie nie ma, tak jest, prezes! Tak jest! Prezes, kto wygrał?
Dolpasz! Dolpasz! Dolpasz, Dolpasz, Dolpasz! Do boju! Do boju!
Pozdrawiam!
Okręgówka.
Euforia, zadowolenie. No ogólnie zacierz jest dobrze, jest wesoło. Cieszymy się razem z Dolpaszem. No ogólnie, co tu mówić, no trzeba się cieszyć, a nie gadać, tak?
A jak myślisz, jak będzie w kolejnym sezonie?
No kolejny sezon może spokojniej, a następny jeszcze jeden szczebelek wyżej. W końcu zagramy w najwyższej lidze.
To nasza duma, pasja, LKS Dolpasz Skokowa. Zielono-żółta armia, która rządzi na rejonach. Nie damy się nikomu, każdy wie to tutaj synu, bo miłość do tych barw jest nam warta każdych czynów. A więc respektuj to teraz, zrozum, nie jesteśmy święci. Od kołyski aż po grób, pozytywnie pierdolnięci. I to nas ciągle kręci, jeden klub i jedna wiara. Blisko już 60 lat, każe nam się ciągle starać. Nie dla nas jest porażki smak, nieważne która liga, zawsze będziemy za tobą, aż do końca serca bicia. Tu spotkasz ludzi zasad, gdzie wierność to podstawa. Wierność tej drużynie, jak i flagom na bramach. Wierność herbowi oraz przyjaciołom znanym za przebyte kilometry dla blasku twojej chwały. Teraz we wchodzie przyjaźni, słuchaj, bo taka jest prawda. Dolpasz i Sparta, reszta jest chuja warta. Zawsze gramy na całego, bo taka ambicja nam każe walczyć o twoją potęgę, pozbawiając innych marzeń. 3 punkty są dla nas, za nic nie chcę być inaczej, bo króluje tylko Dolpasz, sam dostrzeżesz dziś tą prawdę. Zrozum, nikt tu nie gra solo, właśnie to największą siłą, bo wsparcie przyjaciół jest cenniejsze niż ten bilon.